Siema, siema. Kolejny dzień, więc duel GeoGuessr. Silver 2 wciąż, jutro już Silver 1, więc bez przedłużania lecimy. No okej, i pierwszy przeciwnik prawie 1000 elo ze Szwecji, więc będzie ciekawie. Mamy szyny i lusterka, więc Gwatemala to będzie. Nie zastanawiam się za bardzo, gdzie klikać, bo tutaj to i tak dużo nie zmieni. Zwłaszcza, że bez mnożników jeszcze jest. To 35 damage'a tylko. Oj, oj. Oj, oj. Taki dziwny blur. Bardzo dziwny blur. Mam głupi pomysł. Mam głupi pomysł. To może być Sao Tome? Co to jest za język? Sao Tome! Napisane jest. Właśnie ten blur taki, nie wiem, bardzo dziwny kształt i kolory takie martwe bardzo. A to w ogóle tamta wyspa była inna. No spoko. 4000 w pierwszej rundzie. Żółte z tyłu, białe z przodu. Nie zastanawiam się. Co my tu mamy? Słup mamy z Chile. Coś więcej ciekawego. Jest trochę drzew iglastych. I tak tu chyba za bardzo nic nie znajdę, ale myślę, że taki klik miałby sens. Z takimi drzewami. No. Nawet blisko byłem.
Mamy Hongkong tym znakiem. Także klikam po prostu. Bo i tak szukanie czegokolwiek tu nie ma sensu. Hongkong jest mały. Jest woda po obu stronach. Ale to w sumie jest wiele takich miejsc, gdzie by to mogło być. No, akurat byłem blisko. Urugwaj? Nie, czekaj. Nie, no tak, są te dziury w znaku. Od tyłu takie. Znaczy w tych słupkach. Tu cztery takie. Nie muszą być cztery, ale to zazwyczaj są. Plus czarne auto, trochę górki. Często są takie tereny z drzewami, no, małe. Nie nazwę tego lasem. Okej. Nie wiem, skąd to wiedział. Pewnie było na tym znaku napisane, a ja to zignorowałem. Mamy prawostronny ruch. Blacha z przodu. Krótka. Tylko pojedyncza taka? Nie, czekaj. Nie, tu są dwa paski z tyłu. No tu też. Na tej tak jakby, nie wiem, nie widzę tych pasków. No ale długie z tyłu, krótkie z przodu. Jest via, a akurat via, ale no wiadomo, o co chodzi. Ciekawie, ciekawie. To jest słowacki znak. I to 40 to jest co to jest? Ograniczenie. Słowacki lub czeski, bo też Bollard jest taki. No, czechosłowacki. Nie wiem, czy to 40 to był numer drogi, czy ograniczenie prędkości. Dobra, kliknę chyba w Czechy. Bo chyba nic tu nie znajdę.
No to były Czechy i to jest koniec gry. GG. A teraz 1012 elo ma przeciwnik. Rekordowo. Jestem ciekawy, ile będę miał elo, jak wbiję golda, <laughs> bo wtedy dopiero jest elo widoczne. 5 kilometrów. A tu hiszpański jakiś. O, to te drogi RN to są chyba z Argentyny. Bo nigdy nie wiem, czy RN to są te większe, czy te białe, czy te zielone. Jeśli biała, no to tu jest. No jeśli zielona, no to nie wiem. To jest chyba RN i RP. Przeciwnik nie zgesował. I to była ta dwunastka, co kliknąłem. O, 8 pasów, więc Hiszpania. Klikam w środek, bo nie wiem, gdzie to może być. No, jestem bliżej. Okej. Ta tabliczka? Trident Logan. Znam tabliczki z USA. Ale tej nie kojarzę, więc idąc tą logiką jesteśmy w Kanadzie. Interstate? To były Stany faktycznie? Tu nie ma tych interstate'ów, no. Co to mogło być? Tam za tabliczka, jakaś nowa. To jest w Montanie niby 90. O kurde. No nie spodziewałem się, że będę tak blisko.
Teraz ziomek z Brazylii. 941 elo. Internet ze mną nie chciał współpracować w pierwszej rundzie. I dostałem mocno. Francuski? Nie, portugalska blacha. Dobra, trzeba się odbić. Słup z Sabahu. Nie wiem, jak go do końca opisać, no ale są te dwie poprzeczne belki, tutaj takie, nie wiem, wsporniki, coś takiego, takie ukośne. O, let's go! <laughs> Gdzie ty byłeś, Midway Atoll? Kaczka Wyspa. Kaczka Wyspa, tylko fajnie by było zrobić 5K. Tak o. Wiem, że tutaj to nic w ogóle nie zmieni. To całe lotnisko, no tego nawet lotniskiem nie można nazwać, ale to... A, ja gesnąłem, bo spację przycisnąłem. A, no nieważne. Ciekawe, czy przeciwnik wie. Nie wiedział. Ale to jeszcze nie koniec. Niemcy. <clears throat> Z tym słupkiem to Niemcy. Jakby jak na reflektorze są dwie śrubki, to Niemcy, jak są trzy jeszcze na środku jest, to wtedy Luksemburg. I on jest lekko bliżej, ale to nic nie zmienia. RPA chyba z tą anteną i no tak wszystko jak wygląda, to raczej RPA. Kliknę jakoś w ten sposób. Gdzieś tutaj. No tym razem on jest bliżej. I to mój koniec. GG. No dobra, to jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. I widzimy się w kolejnych filmach. Siema.